I zobacz.
Trzy stówy?
Ja
No.
Ja mam bilet darmowy.
złapałem te kupony, ale to nie wiem, czy to jest na taniec, czy na wejście.
Pojebało ich.
No na bilecie pisze dance.
Ej yo!
No, czyli na taniec.
Urzędasy! Halo!
Jo.
Dzień dobry.
Jo, można do biura na rozmowę?
Dobra, w jakiej sprawie?
Jeden temat mamy notarialny.
Testament.
Jaki?
Testament.
No, no.
Testament. To chyba nie do mnie w takim razie.
A do kogo?
Nie wiem, czy to, to adwokat?
E, tak, do któregoś z adwokatów, jeśli chodzi o
To może do ciebie.
To jakiś...
testament. Nie, nie do mnie.
A do panów czemu nie?
Bo ja nie zajmuję się testamentami.
E, ja się... Właśnie, on się nie zajmuje testamentami, ja również aktualnie mam inne zadania,
Znaczy potrzebuję tylko... O.
No, po, potrzebujemy po, podpisania testamentu, tak?
więc proszę. Mm.
Notarialnego. Do kogo tam dzwonisz? Co? Na policję? Ty. Co?
Proszę się uspokoić.
Jezus Mariusz, myślałem, że... Dwoja nudzi mi się.
No my też.
Nie, niestety żaden z adwokatów nie odbiera, natomiast e, przed Departamentem Sprawiedliwości powinna widnieć lista, jeśli nie, to naszej stronie internetowej e, i kontaktować się którymś z adwokatów.
No okej, a pan czemu nie może to podpisać?
E, mam umówione spotkanie aktualnie, e, więc niestety nie ma takiej opcji.
No, no i chuj.
No to co? To chwila, moment, pan podpisze i będzie gitara.
Chyba, no nie ma.
Ta.
A, tylko chwileczka.
Tak, słucham, ale no.
Sekundka, nie?
E, w biurze, w biurze. Zgadajmy. Panowie, nie ma takiej opcji.
Shit.
Dlaczego?
Musicie poczekać, e, skontaktować się przez naszą stronę internetową, bądź pozyskać na naszej stronie internetowej numer i wtedy kontaktować się z adwokatem.
No weź sekundę tylko.
A może to pani adwokat?
Nie ma takiej opcji.
Dzień dobry.
Panie adwokat?
Ta pani, ta pani, ta...
O kurde, dużo osób.
Panie adwokat?
Słucham?
E, Pani jest adwokatem?
Nie, nie jestem adwokatem, jestem asystentem dyrektora.
E, dobra, <laughs> shit.
O, to pani asystent dyrektora. E, Pani asystent, mamy taką sprawę, mamy świstek, mój ziomal ma testament i potrzebujemy po prostu świstka od pani, że może być to wszystko tam w tym testamencie na niego przepisane i tak dalej, rozumiesz?
Ta, ta, dokładnie.
Autentyczność.
Ta, w sensie ja e, napisałem testament w razie swojej śmierci i chciałem go po prostu podpisać, tak?
Da.
E, to trzeba się z adwokatem umówić, nie ze mną, z adwokatem.
A dlaczego nie z panią? To z trzy minutki dosłownie.
Ponieważ zajmuję się troszeczkę innymi rzeczami, aktualnie mam spotkanie, więc muszą panowie zrozumieć.
A to pani też ma, to ten pan też ma spotkanie, to co wszyscy, tylko macie spotkania?
A, pani asystent z paniem
E, Z racji na
A.
dyrektorem będzie miała spotkanie, rozumiecie, chłopaki?
<laughs> Dobra, dobra, to nie przeszkadzamy.
<laughs> Ta, nie przeszkadzamy.
<laughs>
Powodzenia.
Ta, miłego.
Ty, dwuja.
Ale będzie schodziła na kolana jebana.
Słuchaj, dwuja.
Cała poświęcona będzie.
Ty, bo tu musi być adwokat, tak?
Ta.
A ten twój ziomal to jest adwokat?
No w sumie możemy go napaść.
No to może po prostu tak to załatwmy.
No dobra.
To wiadomo, dlaczego ona już jest tam jakąś zastępczynią dyrektora.
<laughs> Haha, jak?
Ta.
Jak kikut się, się bawi.
<laughs>
Kurwa, nie odbiera.
<laughs> Nie odbiera? Zajęte maty.
Właśnie nie odbiera.
Shit, może kurwa wali konia.
Może.
No mu przeszkadzasz? O, a może tu jest jakiś adwokat? No ten jeden chłop to jest chyba adwokat.
Proszę tutaj.
Ej, yo, dobry, dobry, witam, witam.
Dziękuję bardzo. Proszę, proszę.
Miłego.
E, proszę pana, to jak tam? Pan ma czas teraz dla nas?
A co potrzeba?
No bo trzeba podpisać notarialnie, tak? A, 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 testament.
Pan adwokatem jest?
No ja nie jestem adwokatem niestety, więc...
A kim pan jest?
A ma obrada testament podpisać?
A,
E, Testament, no nie, no ja niestety nie, nie, nie mogę tego zrobić, bo ja...
Dlaczego?
No bo no, nie zajmuję się tym, to nie są moje po prostu obowiązki, moje uprawnienia. I to nie jest tak, że ja po prostu nie chcę, bo, bo nie chcę, tylko po prostu to nie jest coś, czym ja się zajmuję.
To kim pan jest?
Ja jestem inspektorem I R S.
Jo, tam jest jakiś urzędas.
O, yo!
Jo, witam.
Dzień dobry.
Witamy, witamy.
Pan jest adwokatem?
Niestety nie.
A kim pan jest?
a,
Inspektor I R S.
Inspektor.
Inspektor.
Ha!
A czym się pan zajmuje?
Kurwa.
<laughs> Tym samym co ja.
Co ty robisz?
<laughs> Tym samym
Czy
To może pójdziemy na rozmowę do biura, bo ja mam pewną sprawę do pana.
co ja, niestety, no.
No, szybka sprawencja.
Ta.
Ja, jaka to sprawa?
Pan by może szybko awansował na adwokata, co?
No, ściśle tajna.
Nie.
a, taka mała sprawka.
Ściśle tajna, proszę pana. No chodźmy do, chodźmy do biura, przegadamy sobie sprawę.
Nie, no.
No sekundka tylko.
Potrzebuje pan pomocy jako I R S-u czy adwokata?
Tak, jest.
Potrzebujemy pomocy, no.
Ja...
Najlepiej adwokata, ale to z I R S-u.
No to
A to czym się pan zajmuje jako taki I R S?
dokumentacja skarbowa.
O, no to świetnie się składa.
No.
Możemy pogadać?
No jasne, zapraszam. Ale to państwo w czwórkę?
Super, chłopaki, chodźcie.
Tak, tak.
Tak, bo każdy ma powiązana sprawa.
Ach.
Gruba akcja.
Okej.
Mam plan.
Ha, zaraz, zaraz muszę skoczyć po dokumenty.
Czemu to nie działa? O. Mam. <laughs> A specjalnie po to to zrobiłem. Żeby mieć taki kurwa rulonik w ręce.
Czekaj, trzeba na JIMMYego. O, dobra, już jest.
Nie, to nie to. Jeszcze, szczerze mówiąc, nie...
Spokojnie.
Nie stresuje się pan, chill out.
Spoko, spoko.
Wiadomo, pierwszy dzień w robocie.
Pierwszy dzień? Ale super sprawa akurat mi się trafiła.
Pierwszy dzień.
Że jakby był pierwszy dzień w robocie, to też bym chciał normalnie mieć taką sprawę normalnie jak proszę pana nasza sprawa.
O, to moje biuro, dobra.
To?
No i super.
O.
A tu chyba ktoś już wcześniej był. A, jednak wolne. Dobra, to ja sobie pozwolę usiąść,
Ja też.
bo mnie trochę nogi bolą.
Dobra, też sobie już.
E, Pan może zamknie drzwi, żeby nikt tam nie wszedł.
Spokojnie, nikogo nie ma. Tutaj, więc wszyscy u siebie w biurach siedzą.
No dobrze.
Co się stało, proszę pana?
Proszę pana tak. Pierwsze, pierwsze primo.
E, chwila, chwila, chwila. E, chwila. E, d, d, David?
Drake, Drake, tak, tak.
Chwila, David? Drake. Panie inspektorze. A co pan może mi pan powiedzieć na temat tej całej y, M R S-u? Co pan, jak pan się tym zajmuje? Co tam pan może robić? Może pan na przykład pieniądze przesłać komuś z konta na inne konto?
A to do banku z takim...
No nie, ale chodzi mi o to, że jak pan tam inspektorowywuje, no to e, chyba pan tam
To coś pan chyba, mo, może pan chyba coś takiego zrobić, tak?
albo zlecić jakieś e, tam te rzeczy i tak dalej, nie?
Nie rozumiem pana pytania.
Siema plazmowy.
Pytam wprost, czy jakby pan e, podpisał świstek i zlecił, no to czy ktoś e, straciłby pieniądze, a ja bym je odzyskał z jego konta?
Nie mogę. Niestety nie mogę takich rzeczy wykonywać.
Czyli nie może pan zarządzać środkami z banku, tak?
Nie mogę.
Ale to może inaczej, proszę pana, yy, bo jasne, że pan nie może czegoś takiego zrobić, ale czy na przykład ma pan takie uprawnienia?
Ale...
Nie mam takich uprawnień, niestety.
O, a mam jeszcze jedno pytanie. A czy na mocy pana jakiegoś tam świstka yy, mogę na przykład dostać odszkodowanie z banku, jak coś tam zajdzie, jakaś pomyłka?
Tak?
Powiem panu szczerze, nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że raczej nie.
Co się panu wydaje? Przepraszam. Przepraszam. No, tak?
No to się wydaje.
Proszę. Wydaje mi się, że raczej pan nie dostanie takiego odszkodowania nawet. Ale to będzie musiał pan się zgłosić do kogoś
A, okej, okej. A w jaki pan e, sposób może, że tak to powiem, yy, odzyskać dla mnie moje yy, pieniądze?
bardziej.
Zarobić je dla mnie?
Jeszcze raz?
W jaki sposób mógłby pan na przykład odzyskać moje pieniądze dla mnie?
Jego pieniądze odzyskać. Od kogoś na przykład.
Ale powiem panu, nie, nie mogę.
Jak to nie możesz?
A znaczy, jak pan stracił te pieniądze?
No, robiłem przelew i, że tak to powiem, bank akurat miał przerwę techniczną i moje pieniądze poszły się pierdolić.
Wszystkie.
Mogę pana I D card?
Pojebało cię? Słuchaj, sprawa jest jasna. Wypisujesz mi świstek, że przelewałem piętnaście koła, a bank zajebał mi te piętnaście koła i spierdalamy stąd.
Właśnie.
Mogę pana dokument tożsamości?
No pewnie.
No, jeszcze jest moja sprawencja, że się akurat y, wyrażę. Bo mnie proszę...
No, za, za chwilę. No, wa, wa, dobra, to ja może przedstawię. O, albo przedstaw. Jim, David Derek.
Ta, ja przedstawię. Y, pan posłucha. Temat jest taki. Ja, y, Sergio Purson, chciałbym podpisać, y, akurat tak się składa, y, y, testament.
A, proszę bardzo, pana, pana imię i nazwisko tego, który dał mi dokument jeszcze raz.
Milo Petrol.
Mhm.
No i co?
No i co?
Niestety nie ma tu nic pokazanego.
No bo, bo techniczny był i w momencie, w którym ja przelewałem, było wszystko wyjebało, nic nie ma, nie ma śladu i ja chciałem pieniądze.
Ta, i wszystko wywaliło.
I mam to...
Niestety nie mogę panu wydać tych pieniędzy.
Aha, a... ale byłby pan w stanie to zrobić, jakby było podnione, tak?
Jeszcze raz? Nie, nawet jeżeli byłoby, jeżeli było nawet pokazane, to nie mam takiego prawa.
Jeżeli... No ale, jeżeli udowodniłby panu, to może i pan wysyłać, y, wypisać y, papier, na podstawie którego później bank musiałby mi oddać te pieniądze, prawda?
Wydaje mi się bardziej, że pan musi się odwołać do banku, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to.
Co kurwa do banku? Ty jesteś inspektor.
To do banku. To jest inspektor gazet, jesteś, czy kim jesteś? Czy, czy...
No właśnie.
Dobra, słuchaj, jak tego nie możesz załatwić, to pogadajmy w inny sposób. Ja, y, Sergio Purson się nazywam, tak się przedstawię. I proszę pana, tak, ja y, chciałbym testament podpisać swój. Potrzebuję pieczęć notarialną i jeszcze potrzebuję podpisanie i żeby pan mi to załatwił, bo akurat żaden nikt inny nie może tego załatwić, tylko pan mi da.
Mm. Mm.
Powiedzieli, że pan tylko może to załatwić.
Nie mogę panu podpisać testamentu, to może robić tylko prokurator.
Dobra, to wiesz co? Sprawa jest jasna. Dawaj tu swoją plakietkę.
Słucham?
Daj mi to. Daj mi tą plakietkę, podoba mi się.
Dawaj mu to. Dawaj mu tą plakietkę, bo ty jesteś chujnia i, i inspektora, tak to my chociaż robotę będziemy mieli.
Nie.
Dawaj tą plakietkę.
Nie.
Daj ją.
To wszystko to proszę wyjść.
Co wszystko wygajasz z biura?
Posłuchaj.
Dawaj plakietkę.
Proszę pana, powiedziałem panu, że nie m- mogę wykonać takiej usługi.
Dawaj plakietkę.
Nie.
Nie, no to jest jakiś przesadyzm. Proszę pana, albo pan dajesz tą plakietkę, albo my bierzemy lampę i laptopa.
Pana rozumie pan, że nie mogę panu dać tej plakietki?
A dlaczego?
A na, a, a, na, a na podstawie jakiego artykułu pan nam nie może tego dać?
Nie mogę.
Co? Co? No!
Pana,
Chłopaki, weźcie mu, przekonajcie go do tego, żeby tą plakietkę oddał, bo skurwysyn jakiś nieugięty jest.
Prosimy o plakietkę.
Bardzo prosimy.
Właśnie. Bardzo mocno.
Ma pan jakiegoś kolegę adwokata?
niestety nie mogę. Jeszcze raz?
Adwo adwokata kolegę. Co by mógł podpisać yy, normalnie ten papier?
Nie, nie z adwokatów, wie pan?
Nie zna pan?
Jeszcze raz?
A dlaczego?
Co? Co? Nie zna pan? Czy adwokaci nie mogą tego zrobić?
Może to jedynie zrobić prokurator.
Ale nam wcześniej powiedziano, że adwokaci mogą to zrobić.
Ale proszę pana, nie ma tu, nie ma dzisiaj już żadnego adwokata.
Mam inny pomysł. Chwila, chwila, chwila. A ma pan wgląd do, e, że tak to powiem, e, e, portfela internetowego osoby, która ma w chuj cashu?
Nie, proszę pana.
Jak to kurwa nie? To jak to mojego masz?
No właśnie.
Ale nawet jeżeli miałbym, to panu bym nie wykonał te, takiej rzeczy.
A pewien jesteś?
Tak, jestem tego pewien.
A dlaczego pan by tego nie wykonał niby? Bo co? Bo...
Bo jest to niezgodne z prawem, proszę pana.
A Drake, może pokażemy, co potrafimy, co?
No, pewnie, że tak.
Yo, ziomalu, słuchaj, teraz proszę ciebie o to po, po, grzecznie, pokaż mi, kto ma dużo cashu, co? No weź mi go pokaż,
Nie mogę, proszę pana.
Pokaż nam.
<laughs> no weź.
Nie mogę.
Wejdź na taki ranking top dziesięć osób, które mają w chuj siana kurna tutaj u nas z miasta i nam powiesz, kto to po prostu ma.
Proszę pana, nie mogę.
A no weź, stary, czego ty się obawiasz?
Nic nie możesz. Stary, wyskoczyłem później na browara, a będzie fajnie.
Nie, dziękuję.
Ta. No na pewno.
Na pewno, proszę pana.
A czym dzisiaj tu przyjechałeś?
Słucham?
Czym dzisiaj tu przyjechałeś?
Teoretycznie niczym.
Samochodem nie przyjechałeś?
Daj kluczyki.
Nie, nie mam samochodu.
A, a, a nie, wy, nie wychodziłeś z samochodu przypadkiem?
Daj kluczyki.
Nie.
No. A buty jakie masz?
U, jakieś drogie. Ohoho.
No, czy całkiem niezłe.
O, ten garniak też nie wygląda na tani.
O, no ten garniak to pewnie z parę tysięcy kosztował.
No.
Ta góra od garniaku chodzi po tysiąc pięćset dolarów w sklepie.
Shit, akurat tak się składa, że kolega niedługo ma wesele, to może by akurat dwuja się w to wpierdolił w taki garniaczek.
Uuu. <laughs>
Pokaż, jaki on ma model butu.
Dawajcie, zamieńcie się ciuchami, weźcie, zobaczymy jak wyglądasz.
Nie, proszę pana.
Weźmy może, weźmy może Drake pokaż, y, y, przedłużenie, że tak to powiem, To co masz w zanadrzu? <laughs> Zapłatę mu pokaż. Pokaż mu zapłatę, no.
Tylko na spokojnie, na spokojnie, nie denerwujemy się, na spokojnie, nie denerwujemy się, wszystko jest git.
<laughs> Dawaj, kurwo, garniak.
Mm, Proszę pana. No nie mogę panu tego dać.
No na spokojnie, na spokojnie, tak?
Dawaj, kurwa, garniak.
Posłuchaj, nie chcemy się tu y, y, kłócić, nie chcemy się tu jakiś burt robić i tak dalej, innych takich szeremere. Po prostu weź, zamień się garniakiem z ciuchami z, z, z y, tym moim ziomeczkiem i będzie wszystko gites, tak?
Właśnie, no.
Proszę pana, nie.
Ta. No wypożycz.
Bo on, on ma ten sam rozmiar, wygląda na ten sam rozmiar, słuchaj, tak to normalnie będzie fajnie.
Ta, ja to weź mi wypożycz ten, ten ga, ga, garniak wypożycz, ja ci oddam po weselu.
No, a to wesele jest akurat ten weekend.
Proszę pana, nie. Pro, proszę opuścić biuro.
Jak to opuścić biuro?
Jo, nie przekonał cię argument mojego ziomala?
To może, może drugi argument przekona.
No właśnie.
No pan zobaczy, tam jest drugi argument z drugiej strony. Może by się pan jednak y, ściągnął tę marynarkę, spodnie, y, buty to sobie pan zostawi.
<laughs>
Buty to sobie pan zostawi, normalnie nam tu buty są niepotrzebne, bo butów to mamy dużo, tak?
Ta.
No.
Nie chciałeś nam pan pomóc w naszej sprawie, to teraz kurwa będziesz nam płacił za to, że nie pomogłeś nam, rozumiesz?
No, a garnitur nam się przyda.
Na pewno ci uszyją kolejny, no.
Dobrze, mm,
Na pewno tu macie jakieś e, garnitury zapasowe, co? No weź, daj ten garnitur.
y, to panowie zrobimy tak. Ja pójdę się przebrać i przyniosę, przyniosę panu garnitur.
<laughs> Nie ma takiej opcji, tutaj się przebiera i tyle.
Nie. Nie, nie, nie. To wstydzisz się, chłopaku?
<laughs> Co ty? Każdy ma takiego samego.
Już mamy to samo co ty, właśnie.
No wiesz, my może mamy trochę większe, bo jesteśmy normalnie gaduchami eleganckimi, no ale wiesz, na pewno też masz yy, czym się pochwalić.
O, no daj te ciuchy, daj.
O, proszę.
Nie można kurwa tak od razu było.
No. Po co te nerwy, to wszystko.
No właśnie.
Buty też, buty też.
Nie, buty mu zostawmy, chuj w to. Dzięki.
No i elegancko.
A teraz państwo mogą wyjść.
Tak, tak, pewnie, zaraz wyjdziemy. A może jeszcze tu plakietkę byś koledze dał tylko, co?
O. Ja pilnuję
Chwileczkę.
No, w sumie by się przydało.
drzwi, Drejko.
Co tam grzebiesz?
Co tam grzebiesz?
Weź daj tą plakietkę, co, stary.
No daj tą plakietkę.
To, przyda mi się, fajna taka, fajny wisior. <laughs> Wiesz, o co chodzi.
Panowie, nie mogę wam dać tej plakietki, no.
Dawaj plakietkę.
Dawaj nam tą plakietkę. My jej
Nie
Dawaj kurwa plakietkę.
potrzebujemy.
mogę panu dać plakietki, no.
Dawaj kurwa plakietkę.
Jak ty się w ogóle nazywasz, powiedz, pierwsze prymo.
No daj.
Słuchaj, jeszcze raz przypomnę.
Zaraz ci oddam, przymierzę tylko.
Co?
As?
Jak się pan nazywa?
Eter Amos.
Eter Amos, jasne. Stopień w urzędzie?
Spiszę go plakietkę całą.
No już spisuję właśnie, no.
Jimmy, weź po prostu zerwij tą plakietkę.
Cio.
Kurczę, jego mać.
Shit, nie no, nie będę mu jej zrywał. Niech ją da, bo to później nie będzie można jej powiesić. Dobra, jasne, mamy tu wszystko zapisane. Eter, Amos. Dobra, słuchaj, Eter, no jak już jesteśmy się znamy, jesteśmy kolegami, to dawaj może po prostu kopnij nam tą plakietkę, my się zawiniemy, nie będziemy ci już dupy zawracać.
Ta.
Panowie, naprawdę nie, ja nie chcę mieć problemów tutaj. Proszę wyjść.
Słuchaj, daj tą plakietkę z...
Proszę wyjść.
Dawaj plakietkę. Przysięgam ci, Peter, że zaraz nią wrócimy, naprawdę.
No, pojedziemy tylko, zobaczymy coś i...
Ej, yo! Dwoje psy chyba!
Ej, yo!
Spierdalamy!
Yo, yo, jazda, jazda, jazda!
Ja pierdolę.
Jo, ale mam garnitur zajebisty.
Zajebisty garniak, ciekawe czy ciebie pasuje.
Mam nadzieję, stary, ale wiesz co, tą plakietkę by się przydała w sumie, bo bym mógł, kurwa, kiedyś wejść jako inspektor do jakiejś firmy i kurwa powiedzieć, że muszą zapłacić karę. O kurwa, patrz.
Patrz, jadą, jadą tam.
Ale nam się nie kręci, kurwa.
Patrz, jadą jebani, kurwa, jak wezwał szybko.
A jebany chuj. Pierdolony. Eter Amos, zapisałem sobie jego personalie.
Wracamy na blok, nie?
Ta, dawaj na blok. Słuchaj, dwuja, trzeba będzie to ogarnąć tak. Jak będzie ten twój ziomal, no złapiemy się z nim i niech on tam to, to po prostu klepnie. Yy...
A i jeszcze plakietkę zajebiemy.
No i zajmiemy mu plakietkę, słuchaj, no. Tylko że on nie jest yy, inspektorem chyba, tak?
A no tak, kurwa, to znajdziemy jeszcze jakiegoś od R S-u i mu weźmiemy tą plakietkę.
Ty, tako jechał. Może dawajcie zajedziemy go, kurwę, i zajebiemy mu siano. Jakieś żarcie?
O, wiesz ile on tam ma żarcia? Uhuhuhu.
Co?
No zapasy to takie będą, kurwa.
Wow.
Ile on tam żarcia musi mieć?
No to dawajcie, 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 dawajcie.
Jo, ale ten garnek jest jakiś obwisły, kurwa.
Trochę za duży, kurwa, ty, ty, ty jesteś trochę taki malutki.
No, lekko za duży.
Ty czekaj, czekaj, on pojechał tam prosto.
Prosto pojechał. Dobra, wyjedziemy ten.
Ta, w lewo dawaj.
Ta, że ma problemy <laughs> z oczami.
<laughs> Może i ta. Dawaj w lewo.